Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszę ważny temat związany z bezpieczeństwem i odnoszący się do technologii wykonania wieczek akumulatorów. Podpowiem, że wyżej wymienione zagadnienie jest całkowicie lekceważone przez klientów, prawdopodobnie z niewiedzy. Przed nami akumulatory z korkami, których wieczka zostały wykonane w różnych technologiach. Pierwsze typu kamina, wieczka standardowe. Drugie duplex, czyli te najbardziej zaawansowane pod względem technicznym i bezpieczeństwa wylewności. Teraz kilka technicznych spraw odnośnie widocznych wieczek. Wieczka kamina. Już na początku rzuca nam się w oczy centralne odpowietrzenie, czyli na tej samej linii, zaraz pokażę, czy na tej samej linii są otwory na korki, jak i przewody ten odgazowujące. Dodatkowo widzimy tutaj wkładkę antywybuchową. Nie zawsze ona jest. Jest to system tani, prosty, ale za to istnieje większe ryzyko wycieku elektrolitu. Mi się czasami zdarzało tak, że gdzieś tam przenosząc taki akumulator, tutaj pojawiały gdzieś się nawet kropelki. Przechodzimy do wieczek duplex. Jak już wspomniałem, są one najbardziej zaawansowane pod względem technicznym, ze specjalnym systemem labiryntów zwalczających wzrost ciśnienia i pozwalających elektrolitowi być spłukanym do cel. Tutaj widzimy z tej strony korki, to tutaj, jak i przewody odpowietrzające są na różnych liniach. Poprawię. Tutaj widzimy specjalne otwory, które pozwalają odpowiednio skierować elektrolit do cel, a nie jak to ma miejsce w przypadku wieczek kamina na zewnątrz akumulatora.
Wnioski. Akumulatory z wieczkami duplex są o wiele bardziej zaawansowane pod względem technicznym, a co za tym idzie, są bezpieczniejsze, ale też droższe w produkcji. Większość klientów nie interesuje, czy kupują akumulator z wieczkami duplex czy Kamina. W ogóle mają to gdzieś. Nawet ci kierowcy, których akumulator znajduje się pod siedzeniem lub w pobliżu układów elektronicznych, instalacji gazowej. Ja uważam, że bezpieczeństwo jest najważniejsze i powinniśmy w nie inwestować. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, subskrybujcie. Jeszcze raz pozdrawiam. Dzięki.